I'm back, bitches!
E, witam znowu z, y, moich widzów, znaczy naszych widzów oraz ludzi, którzy oglądają e, KANECUP. Będzie to mecz rewanżowy grupy trzeciej między Team Malbor, Team Jezza i będę go komentował dalej z Daosem. Daos chyba poszedł powiedział, dobra, zaczynamy. E, Tero leci e, z gokami i z, jest jeden cover po stronie e, Tero u Jezzy i jest e, P dwieście pięćdziesiąt u Witchera. Tam są U S P i są oba kewlary po stronie kontrterrorystów. Jest podejście od shorta. I dobra, i zobaczymy, co się stanie. Czy to będzie jakiś buścik grany? Chyba tak, chyba będzie buścik na info, żeby sobie spojrzeć, czy nie ma tych, czy nie ma beczek. Uh-huh. Dokładnie. Mają jeszcze minutkę, więc na spokojnie sobie po- mogą podejść. Chyba było podane info, co, gdzie jest i jak. Mi się wydaje, że... Ale proszę, Jazz zostaje z jakiegoś... Oni też, czy oni też grali ten?
Chyba leci.
Czy oni też grali sobie boosta? Nie wiem. Bo Jazz też dostał jakiegoś strzała troszeczkę. Mi się wydaje. Dobra. Jazz próbuje wychylić, ale Witcher robi na Venomku. Witcher robi w ogóle Ace'a, proszę państwa. Ajajajaj, Witcher zrobił Ace'a, no to się... Ten, no. Dobra, zostajemy na graczu Witcher. Bo on w tym, w tym meczu chyba widzę, że chce namieszać, że ma formę dzisiaj. Są kupione, nie jest, jednak już jest kupiony kałach po stronie terrorystów, czyli panowie ten nie oszczędzają pieniędzy, jest z full cover z kałachem oraz Gail z kałachem i z smokiem. Malbor ma Digla i Malbor robi z Digla już głowę. I teraz, czy Witcher wytrzyma dwa na jeden? Proszę państwa, już jest zabity na pomoście Venom i jest szybka głowa właśnie od Witchera. I teraz, gdzie jest bomba? Bomba jest tam, daleko. Na radarze i będzie jej pilnował Malbor, który pewnie się nie ruszy i będzie robił nic głupiego. Mhm. Ciągle go szuka, musi go znaleźć na razie. I Witcher robi, proszę, proszę państwa, super fraga. Strzałem w głowę. Co wychylił facet, to po prostu nie mam pytań. Dobra, jest dwa zero na terrorystów. Ach, dobrze. Przepraszam się może ten, na kamerkę Venomka, który może w końcu się ugra w tym meczu. Nie, nic na razie nie wiadomo. Dobra. Malbor, który nie zabija, zabija jednak w Witchera. Na Monsterze, bo został spalony Witcher, nie ma, nie ma jak cofnąć i Jazza jest sam, jest sam Jazz z scoutem. Venom może to wykorzystać, bo ponieważ e, łatwiej go będzie go teraz pewnie zabić, z tym scoutem już niekoniecznie. Ale już jest zamykający pozycję też Malbor i Jazza musi się po prostu chować w jakiś... Tak, tutaj na daleko musi stanąć, musi skoczyć, żeby z obu stron nie widzieli jego gracze antyterrorystów. Jazza trafia raz Venomka. Trafia, ale podjeżdża na blisko. Nie, jednak jest neutralizacja na skopie od Jazza, ale myka rundę Venom, jest dwa jeden po stronie terrorystów.
No, panie Malbor, pokaż tego z Digla. On Deagle znowu jest tutaj grany właśnie Deagle po stronie antyterrorystów. Jest full cover, jest, są nożyczki, jest kałach po stronie, u Venomków po stronie, tam jest też kałach w stronie terrorystów i jest też Deagle po, po stronie Jezzy. No ciekawe, to może być bardzo ciekawa runda. Malbor pilnuje sobie shorta, tam Venomek będzie patrzył w Monster. Zobaczymy, jak to się rozwinie, rozwinie ta sytuacja. Jest jakieś podejście od shorta, bo polecił flash, czyli już Malbor wie, że będzie osoba podchodząca jedna od shorta. Czy ją namierzy Venomek, Venomek z kłopotami, ale jeszcze nie autoryzuje Jazz, Jezza wycofał zapewne pozycję. Jest obity do połowy H P, chociaż Venom też został za połowę H P. Tam jest dwójka chyba od Monstera podchodząca, jednak Venom robi fraga. Venom zrobił dwa fragi. No, jak ja patrzę, kurde, kamerę inne sobie, to ona jest w clutchu i nie, nie mogę po prostu, no. Ciężko jest, dobra. Ja będę po prostu przenosił ten w każdej rundzie na inny team, bo po prostu wszystkiego nie idzie, nie idzie nagrać. Jazz w ogóle ma bardzo ładny nóż na C Prengis. Podziwiał mi nożek z tej z skrzynki C S dwadzieścia. Dobra, to jest szybkie podejście od Monstera. Fleszek nóż porzucony. Nie ma gwiazda. Gniazda.
O kurde, jakie szybkie rundy.
Dobra. dwa, dwa, dobra. No i nie ma gniazda. Są P dwieście pięćdziesiąt, P dwieście pięćdziesiąt po stronie terrorystów, słyszał skok gdzieś. Jest dwóch na A B C. Jezza może, może jest dojechanie przez właśnie Witchera. I teraz musi być szybki los. dwa na jeden. I Jezza robi, jest w clutchu, znaczy no nie jest w clutchu, ale robi ważną, ważną rundę na pistoletach na antyterrorystów, którzy mieli uzbrojenie.
No powiem ci, że te dwie, cztery pierwsze rundy to musiały być naprawdę szybkie.
Bardzo szybko, tam Malbor czarował i Venomek to... Aj, Malbor zrobił znowu clutcha z Digla. Teraz jest zestaw kupiony taki, że jest Deagle ze scoutem po stronie Malbora. A Venomek wychyla sobie Monster na, Monstera na jaki kontakt, tak? Terroryści są na całym wyposażeniu z granatami, mają może większe value, bo mają duży zestaw granatów i dwa kałachy. Ale jest M cztery Witcher, trafia raz. I teraz Witcher trafi Malbora. Oni nie, nie wiedzą chyba, że jest Malbor na gnieździe. Dobra, zobaczymy, co zrobi Malbor, bo Malbor może zaczarować na tej rundzie. Ale już zostaje, zostaje cięty smok i musi... Malbor raz głowa przez ten... Dwa głowa przez ten, proszę, znaczy drugi strzał, proszę państwa.
Jak ładnie to zrobił.
Najpierw została trafiona głowa przez, przez ten, przez dyktyn na, na bombsite i później, no... Ajajaj.
Miałeś rację. Malbor zaczarował i to ładnie tam zaczarował.
No naprawdę czarował, że przerzuciłem specjalnie na jego, na jego przerzuciłem tą, na jego na kamerę, żeby, żeby nie było, nie? Że znowu minę jakąś akcję. Dobra. Są ten, podchodzi sobie Venom od strony Monstera na, głęb-, no ten, na blisko, żeby kontrolować. To jest Witcher za wopą, no więc się teraz do niego przyłączymy. I Jezza ma kałaszka, tak? Który podchodzi sobie na, na kontrolę shorta. Jest trzy w rundach, dobra. Czy jest podejście jakieś będzie sprawdzenie boosta jest, jednak na boosta nic, na booście nikt nie gra. Po stronie antyterrorystów. I Jezza, Jezza, który podchodzi shorta, już się pomału...
Terroryści mogą ładnie wejść, nikt nie patrzy shorta.
Aj! Aj, ten strzał trafiony, drugi raz jest nie trafiony, tam bieganie po tej rampie jednak...
O, spóźniona reakcja.
Ciężko jest taką osobę trafić czasem, naprawdę. Chociaż są jakieś strzały, które są w stronę Witchera i które właśnie zostały, trochę zostały przez strzały go trochę biły. A tu jest ciągle pilnowany short ze strony wody. I, i Venom podjeżdża na blisko z P M-em, likwiduje szybko w Jezza i teraz. Czy on będzie chciał iść po kolejnego fraga, czy oni będą grali to rozważnie? To jest spalona pozycja mostu, mostu. Venom ciągle jest schowany z O B S-em i Witcher, który ma A W P. Gdzie A W P jest... Nie, gdzie jest scout tylko po stronie Malbora, chociaż Malbor może z tego scouta dużo Witcherowy. Nie widziałem tej głowy, co tam się stało? Halo?
Ładnie, ładnie wycelował po prostu.
Jest, znowu strzelił głowę scouta.
Idealnie miał banie jego na, na celowniku.
<laughs> Wariat.
Idealnie.
Boję się, że będziemy z...
Malbor był wpatrzony w jedno miejsce i po prostu nabiegł mu na celownik, nie?
Mhm. Nie wiem kogo on, wiesz, bo to jest za dużo dobrych graczy w tym meczu, naprawdę. Może oglądaj jedną stronę, może nie, po prostu...
Ale patrz...
A ty też nagrywasz, tak?
Patrz... Nie, nie, ja nie nagrywam, ja tylko to komentuję z tobą.
A, szkoda.
E, patrz, że jak, patrz jak Venom w tym meczu nadgonił.
Tak, tak, on zgonił bardzo, bo wiesz, miał rundę ten cztery, gdzie zrobił, gdzie zrobił ten, ten zrobił, że aj, te strzały.
Znowu już, już gra normalnie.
Chociaż trafił go z tego smaka. Po tym mołotowie. A, wychylanie na W P.
Jeśli potrze- Jeśli potrzebujesz od następnego meczu, mogę po prostu zacząć nagrywać, bo mam program, także bez problemu.
Mhm. Spoko, spoko. Bo ja nie wszystkie akcje już nagram, nie? To jest najgorsze. No, X D, duże X D, to jest sześć jeden pięć. Tutaj już oba, oba, ob... Tutaj już obaj zawodnicy jak nie strzelają na pierwszej mapie w Cobblestone. To jest Witcher, który wychodzi poza z fragami i Venom już trochę z tymi fragami. Zobaczymy może po Venoma jak zagra w tej rundzie, jestem ciekaw. Naprawdę, bo pomału chłopak naprawdę wraca z fragami. Z M cztery zrobił bardzo dobrą rundę po stronie kontrterrorystów. Czyli sobie, że jeden podchodzi short, a drugi podchodzi sobie. To jest zagrany boost, gdzie już jest Witcher robi to do połowy. Malbor, który wjeżdża sobie. Malbor, Malbor, to jest kąt tego fraga. I Malbor robi głowę. No. I wszystko jasne, sześć trzy jest szybka runda. No ciekawe, czy będą grali dogrywkę, skoro oni nic nie mówi, nie, ale sześć trzy to już jest ciężki wynik, naprawdę, żeby odrobić.
Mm.
Dobra. Eee, leci sobie ten, eee, lecą sobie panowie z kontrterrorystów, jest rzucony, zesmokowany short. Jezza ma Digla. Witcher patrzy sobie z, na Monstera na głęboko z wieży. Po stronie terrorystów jest zakupiony Smoke, Deagle oraz Smoke i M P siedem. Całe kewlary, kewlary po prawej stronie, tylko Witcher bez kewlara ze samym scoutem. No to może być ciężka runda do antyterrorystów. To jest już słychać, że jest podejście short, jakiś ze smoku będzie, czyli smoke jest rzucony, ten na graffiti jest plan bomby. Czy Jezza chyba na początku chciał myśleć o kosie, ale już obu Witcher, już obu tego bardzo szybko Venoma i zostaje Malbor. Malbor, aż zobaczę go, co on co zrobi. Malbor, który czuje się w klaczach i chyba w głowie, raz głowa. Po prostu... Jednak. Witcher, co robi Witcher, to robi Witcher.
Ale Malbor ma tego, ma ten dar, że... No niektórzy do, rodzą się z różnymi darami, niektórzy rodzą się z dużymi stopami, niektórzy rodzą się z darem do strzelania headshotów z digla, tak? No i tyle na ten temat. Nie każdy może być Niko, tak? Ale każdy może być, próbować nim być. Dobra. sześć cztery. Tu jest wykopanie kosza. Nie wiem, co ten kosz ci zrobił, wrzucenie paki, ale okej. To jest jakieś w ogóle podejście. Kopanie shorta. Jezza gra na workach. Zobaczymy teraz rundę, jak będzie grał Witcherek. The Witcher, przepraszam. The Witcher sobie stoi tutaj. W ogóle ma tego, ma orła, nie? Więc to jest też ciekawy gracz. Uj. A ty ragi nie grają, to wiesz, że to jest bardzo wyrównany. Już jest. Już zostaje tylko Venomek po stronie terrorystów, który ma mało H P i to będzie... Tą rundę mogą chyba na swoje konto zanotować, zanotować antyterroryści, chociaż... Nie. Nie, dobra. Jestem tego przekonany, że tak będzie. Jest sześć pięć. Szybko wracają, znowu zaczynają wracać do meczu, więc... Tu już remisu nie może być w tym meczu. Tu już może być ciekawie. Oni wiedzą, że nie ma remisu, więc będą się naprawdę grali na miarę... No jeszcze sto pięćdziesiąt procent, tak? Grali sto procent do meczu, więc już będą grali naprawdę bardzo poważnie. The Witcher to jest spalić. Czy on? Na razie nie wie, co będzie robił chyba. Zastanawia się nad zagraniem. Jezza sobie po prostu szuka. Aha, pali sobie shorta na głęboko. I ten spalak trochę odciął podejście Jezza, który chciał podejść na fragi do shorta, bo będzie już dwóch graczy jest w shorcie. Ale znowu, znowu Malbor, który, który wie jak skanować i obija w ogóle Jezza po prostu przez, po prostu przez skan ten.
Ładny skan, ładny skan.
Przez dyktę na... A i na moście jest skoczenie. I to jest tak. Co zrobi The Witcher? The Witcher strzał raz w Malbora. Nic nie miał. Nic nie miałeś, kolego. <laughs> Niestety, gdzie jest twoja broń? Ojejku. Był tam deagle, którego chciał pewnie zapewne podnieść The Witcher, ale... Aj, jest, jest frag ogłuszony przez The Witchera. Teraz jest bardzo ważna runda, jeden na jeden. Venomek jest gdzieś tam od strony Monstera. Jest został zbrojenie, które, które może uratować sytuację. Słyszy go? Specjalnie. Ale jaj, jaj, jaj. Jednak Venom robi fraga, no. To był dobry zamysł, ale jednak tamte, ten rozbrojenie bomby trochę zakłóciło strzelanie niestety i nie siadło strasznie.
Mhm. Ale patrz, że kontrterroryści i tak nadgonili. Mieli chyba trzy rundy.
A, się jedenaście pięć, tam jest frag osiem sześć, ale znowu grają zespołowo, no. <laughs> No grają się jeszcze ci terroryści. Malbor sobie, dobra, Jezza, który wie, że, który może się spodziewać podejścia od shorta znowu. Wychodzi sobie z Famasem. Tak, i likwiduje Malbora, który myślę, że będzie coś tam bucie. Teraz oglądamy po Jezza, który jest, jest, jest chyba w gazie. Chce zrobić drugiego, drugiego fraga, tak, na Venomie. Yy, Witcher jest cofnięty na...
Na Monsterze dostaje głowę. I nie wiem teraz, czy, czy ją kamerę oglądać, naprawdę, nie wiem pojęcia. Damy szansę do Witchera, czy oglądamy Jezza? Nie wiem, no nie wiem, no. Dobra, przełączę na...
Chyba Jezza raczej, bo on broni.
Ja przełączę na, przełączę na Venoma, wiesz, bo jak on robi ważne rundy, to nie, to nie mam jego poła i to jest najgorsze.
Dobra, ja patrzę Jezza.
Jezz jest ciągle na shorcie, lewy rzepaka podchodzisz do Monstera, tu po stronie Venoma jest gra... Jest granat, tak, który będzie właśnie spalony, będzie pozycja przez Mołotowa, ale Jezza nie boi się tych płeni i ucieka na B S-a. Jezza robi fraga. I robi, to kloczuje na siedem sześć, no.
Jezza ugrał.
Jednak ja się myliłem.
Jezza ugrał ładnie.
Nie, nie mówię, że nie wierzyłem w jego umiejętności, ale wiem, że już Venom parę razy potrafił skoczyć, dlatego do niego się przełączyłem. Zostaje na kamerze gracza Jezza. No dobra, no. A chłopaki, to jest taki team białostocko-poznański, bo wiem, że Jezza jest z Poznania, a Malbor jest od nas z Białegostoku, nie wiem skąd jest e, Witcher, ale też chyba gdzieś z blisko, skoro te pingi są takie dobre, tak? Bo to jest coś tam ze Złodaw, więc, więc te serwery, te miejscowości raczej nie są się od siebie daleko. To już jest obijanie przez Malbora, znowu tej dykty. Już Jezza teraz wie, że nie może się tak ustawić, po prostu poprawi sobie, on się tak nie ustawia. Jest rzucenie granatu. Co teraz zrobi Darek? No Darek ciąga z tym, z tym cztery i boi się tego shorta, bo wie, że to strzał z Digla mógłby być śmiertelny na niego. To jest ważna runda, to jest trzynasta runda, tak zostały dwie rundy do końca zakończenia tej rozgrywki. Flashuję. Flashuję chyba na shorta, mogę na ten granat lecieć w sumie, ale nie nacisnąłem, dobra. I zobaczymy, co będzie się działo. Ciągle wie, że jest już na workach podchodzący gracz Malbor, bo oczywiście Digla może grać jedyna osoba tutaj w postaci terrorystów. A Venomek zgadza się z nim od shorta, bo też ma na wyposażeniu tylko Gaila i teraz jest, taka, jest taki spokój, co? Tak czekają, jest trzydzieści sekund tylko. Co się tutaj może, może wydarzyć w rundzie? Jest tam już podejście od jednak przez Venomka od Monstera.
Może...
Jezza nie trafia. No, aj, Jezza drugi raz nie trafia i i Venomek, Venomek, ta.
Wyczekali, wyczekali ich bardzo ładnie terroryści.
Ale, ale to jest turniej, kurde, nie wiedziałem, że...
Pokazali, co to są nerwy ze stali.
Znaczy wiesz... Nie wiedziałem, że Witcher ma... Nie wiedziałem, że Witcher ma orła, powiem szczerze. Serio. Bo nie wiem, czy z nim gram, wbił tego orła, ale... Nie, byś powiedział, że, przykład, że oni na przykład mają golda albo, albo kałachy? Bo wątpię. Bo to jest po prostu, wiesz, oni grają ze mną, wiem jak oni grają. Dobra. To jest podejście od shorta. Witcher, który jest skupiony na shorcie, bo słyszy po prawej swojej prawej stronie gracza z terrorystów. Malbor, który ma olbrzyma, który będzie chyba próbował coś zaczarować tym olbrzymem. Ale jednak tu już jest podejście na Malbora i Witcher jeszcze próbuje dokończyć e, terrorystów, zabijając drugiego fraga, ale jednak nie udało mu się to. Venom, który ma na wyposażeniu cały cover i, oraz granat. Jezza, który gra z Famasem i też sam coverem z Flashem. I teraz co zrobi Venom?
No i co rob-, zrobi Venom, jak myślisz?
Tak, Venom wchodzi?
Myślę, że będzie wchodził jednak konektom.
Tak, będzie wchodził, bo tutaj nie ma nic do ryzykowania, jest osiem siedem i tak, czy przegra, to przegra, tak? Czy przegrają, to przegrają, tak przynajmniej może, wiesz, ugrać i być bohaterem tego meczu i może mecz Jednak Witcher.
Niepotrzebnie sprzedał się krokami. Wiem, wiem, że chciał, myślał, że ktoś może na A B C będzie, ale jednak nie.
No tak. Ale Witcher jednak zakończa roli zniszczenia.
Ale runda finałowa. Nadal mogą wygrać, jeszcze nic nie jest powiedziane.
Tak, runda finału. Nadal mogą, znaczy wygrać, no tak, mogą wygrać, bądź mogą zrobić dogrywkę, no osiem siedem, dokładnie. A czy to i tak będzie, no tak, no mogły wygrać, jeśli, jeśli ten terroryści wygrają tę rundę, dokładnie tak, masz rację. Przełączamy się na kamerę Witchera, który teraz sobie smokuje, e, smokuje shorta. To będzie podchodzić zejść, w ogóle znowu dwaj zawodnicy Tera, oni chyba lubią grać tego shorta, bo znowu podchodzą do shorta, znowu Malbor, który oczywiście chce zrobić przewagę tym deaglem, chociaż jest obijanie przez Nate. Spali się? Nie, mało brakowało, żeby się z graczem Malbor spalił, bo ten Mołotow mógł, bardzo dużo zabrał mu zdrowej kamizelki. No kamizelki nie zabrał, nie, kamizelki mu nie zabrał, ale zdrowie mu zabrał bardzo dużo, bo kamizelka da dziesięć, a zdrowie jest bardzo, bardzo mocno skasowane.
Dziwi mnie najbardziej, że...
To jest boostowanie jakieś po, po stronie tego, po stronie boostu od shorta. Malbor, oni chyba nie wiedzą, że oni się boostują, to jest dopiero stwierdzona miejscówka, tam jest scout, ale już jest chyba po booście, mi się wydaje.
Hmm.
Tak, bo...
Dziwi mnie najbardziej, że Malbor zakupił tylko Digla, nie kupił żadnej P M ki, bo ma naprawdę sporo pieniędzy.
No nie, no lubi, lubi tego diglować, wiesz? On potrafi... Aj, aj, aj. Już, jest tylko sam Venom, jest... Nie no, wierzę w Malbora, ale bez przesady.
W momencie...
Ale nie zrobi tego.
No Malbor może, może to ugrać, może to ugrać, jest naprawdę dobrym graczem.
Może to ugrać, może to ugrać, bo, bo ma to, ma to swoje czasy.
Pokazał nieraz, jakie ma magię.
No, ale... Ale Jezza nie trafia, nie trafia drugi raz. I teraz jest źle. Nie trafia!
Brawo!
Ale wieczorek...
Aj, tak blisko, ale jednak tak daleko, nie?
Jest remisik, więc doprowadzamy mecz do tego, do, doprowadzamy ten mecz do dogrywki, drodzy widzowie. A zostanie zgrana dogrywka. Dobra, zaprosi ich do lobby. Dobra.
Jesiennej.
Wasi ulubieni komentarze znowu dzisiaj wracamy na mecz rewanżowy trzeciej grupy, trzeciego, nie, drugiego meczu, trzeciej grupy, tak? Między Jezza i Team Jezza i, i Team Malbor.
Tak. Zasada jest prosta, gramy do końca pierwszej połowy.
Wszystko tutaj się z rokami. Tak. Tak, dokładnie.
A w razie gdyby był remis, to następna runda rozstrzyga mecz.
Pierwsza tak runda rozstrzyga cały mecz dokładnie, bo tam był, bo tam był, bo tam był ten. Czy to jest...
Remis.
Bo to jest drugi mecz, znaczy to jest drugi mecz, tylko że jakby ten dogrywa tylko drugiego meczu, tak, bo ja powiedziałem, no.
Remis w dogrywce, no nie.
Oj, to mieli na wypasie remis, dobra. Malbor z jednym H P tymczasem i... I Witcher, który ma całe H P z H P. Aj! Gdyby to był taki, że sto, ten sto dwadzieścia cztery, to może by to siadło.
Strasznie szybko rozgrywają te rundy, w ogóle bez skradania, bez jakiegoś pomysł, pomyślunku, że tak to ujmę.
Hmm.
Tak to na moje oko wygląda.
Znaczy wiesz, nie grają jak ten, nie grają, nie grają w P dziewięćdziesiąt, więc wiesz, więc tutaj nie ma tej losowości, tak, ale... Ale grają szybko, no. Witcher sobie schowa się za kąta z M P.
Z P M M, e, Jezza, która jest tutaj.
No Malbor, Malbor ma naprawdę sporą okazję wykorzystać tą przewagę obecnie.
E.
A jednak nie, chyba będą chodzić na shorta.
Aj, ale ta głowa była blisko tego celownika. Drugi raz. Jednak coś tutaj zrezygnował chyba ten najm trochę Malbora na tym Inferno, chociaż już jest podejście, jest podejście blisko.
Malboro będzie... Ma problem, ma problem.
Już jest duży problem, bo jest podejście blisko, jest jest Venom z samym makiem, tak?
Dobra.
I teraz jest po stronie, po stronie Jezzy.
Venom wie, Venom wie.
Tak, wie, wie i robi to, i ma tego clutcha, i jest
Ugrał.
jest clutch na maku. Dziesiątka. Z bronią da się, da się to z bronią tak strzelać, ale sklaczować taką rundę makiem dziesiątką to jest wyczyn, no.
I stoimy na remisie.
Jesteśmy na remisie, dokładnie. Znowu remis, no. Aj, za bardzo zaawansowane drużyny. <laughs> Na turnieju.
<laughs> No, są bardzo zbalansowane.
Jezza schowany, z, z, Jezza, który jest schowany właśnie sobie z Diglem. Tutaj. Rzucę sobie na tego, na, na shorta granat, gdzie, gdzie Malbor zostaje przez niego lekko bity. Malbor też właśnie ma po stronie terrorystów z Malbor i Venom też mają bronię typu. No,
Ale C T nastawione na longa, ale przestawiają się, że mają to.
ta. Team Value jest, jest podobne z tym, z tym bronią. Ale jeszcze Jezza.
Chyba mają. Chyba mają.
No nie trafię w głowę. Chyba nie.
No, mają, mają. Jezza ładnie, kurde, wyciągnął to digielkiem.
Jest, jest. Jezza też gra z tego Digla dobrze, chociaż nie ma takiej umiejętności mowy w głowie jak Malbor, ale z nim Diglem potrafi, pokazał też na, na tym Cobblestone, że potrafi tego wystrzelać, tak? Ale ten Deagle jest jednak w jego rękach mniej widziany, tak? Teraz jest... Tam jest znowu Force. Po stronie Malbora jest znowu... Jest znowu Deagle. Ale jednak Venomek otwierającym fragiem, fragiem, tak.
Dobra, mają to, mają longa.
O, proszę, ty Malbor, który...
Wiedzą, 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 wiedzą. O, ale mu się wystawiają. Koniec.
Raz i już, już się jest Malbor, chociaż... Zobaczmy kamerkę Malbora, to kamerę Malbora, który ma Digla. Co on tu? Już słyszy, słyszy tam po prawej stronie, tak, wie, ale...
Ja myślę, że Witcher wie, że on jest obity.
Ale wiesz, już nie?
No, ładnie, ładnie to wyciągnął.
Jednak, jednak Witcher wychodzi z tego bez opresji. trzy jeden dla strony antyterrorystów. Nie lubię, jeśli ma być szczery, nie lubię Inferno na skrzydłowym grać. To jest mapa, którą najmniej gram na skrzydłowym, jeśli gram skrzydłowego.
Naprawdę? Ja ją uwielbiam na skrzydłowym właśnie.
Nie, nie lubię jej grać.
To jest no, moim zdaniem najbardziej zbalansowana ze względu, że jak wchodzisz midem, to masz...
Dla mnie moim zdaniem nie. Rzucasz sobie flasha po stronie C T z, z tego z respawnu i wychodzisz na tego na mida. To taki balans to... Przynajmniej ja tak to widzę, nie?
Wiesz co, cięż... Ciężko stwierdzić, która mapa była, jest najłatwiejsza, dla której... Znaczy, trudno. No, najbardziej zbalansowana, tak? No, jedna mapa jest bardziej pod C T, druga będzie bardziej pod T T, nie?
Mhm, mhm, mhm. Malbor próbuje, próbuje przez tę ścianę przeskonować, chociaż obija Jezzy do połowy H P. Tam mają bronię, no mają bronię do drugiego dystansu, a przecież Deagle też jest broń do drugiego dystansu, więc... A Malbor chyba się sobie przez bibliotekę, ale zobacz, że jest blokada, tak więc... Mapa jest włączona po tej stronie, a tutaj jest... Proszę, widziałeś co on zrobi? Co on tutaj z tego Digla? Trafił znowu w szyję.
Dajmy mu szansę, co on? Namierzył głowę, ale Jezza skanuje przez, przez murek w głowę i kluczem.
Niestety, jeśli antyterroryści wygrają następną rundę, to mają cały mecz.
O? Tak, dokładnie. Wygrany, dobra, G G. Coś nie wchodzi chyba z tego Digleka. Myślisz, że ta strona C T tak mogła zaważyć ten, przy sądzeniu tego meczu?
Możliwe, no bo w sumie to jest mapa raczej tutaj C T, moim zdaniem przynajmniej.
Mhm.
Łatwiej pokryć.
Tak. Tutaj jest obity już, ma, jest jeszcze jest frag od Jezzy na,
Znaczy, jak mam być szczery, to są, są gracze, którzy po stronie Tero są w stanie wyciągnąć tutaj naprawdę więcej niż nawet strona C T, nie?
na Venomie. Ale Malbor jeszcze nie powiedział. Mhm. Ale Malbor nie powiedział jeszcze ostatniego słowa z scoutem i... I jeszcze poczekajmy. Jeszcze ten mecz się nie skończył, naprawdę. Wiemy, że...
On wie, że Witcher tam poszedł.
Tak.
On to...
On to wie. On do tego się wstawił w tą miejscówkę dokładnie. I może... Nie, Witcher skróca i robi fraga.
Ale...
To był pierwszy, no miał przewagę tego, że wychylał w prawo, tak? Cztery, więc... I to jest ostatnia runda.
Zrobi to.